Nowy update przyniósł nam nową rakietnicę, ale co najważniejsze, zrestartowano wszystkie punkty na arenie. Wy doskonale wiecie, że ja to za bardzo arenowym graczem nie jestem, ale co każdy sezon testuję, ile punktów na arenie będę w stanie wbić w 60 minut. W tamtym sezonie równo w 60 minut wbiłem 670 punktów i to oczywiście bez zatrzymywania czasu między gierkami, więc ładowanie też do tego się liczyło, ale że dzisiaj jest pierwszy dzień aren i ja nie budowałem przez 9 dni, no może być niekolorowo. Jednak każda łapka w górę i subik z dzwonkiem pod tym filmem to jeden punkt więcej w dzisiejszym challenge'u, a wpisanie kodu manoyek w sklepie Fortnite to podobno aż 10 punktów więcej. W każdym micie jest ziarnko prawdy, więc polecam spróbować, a ja odpalam swój niewidzialny zegarek i lecimy do gierek. Wyskoczyłem więc i timer ruszył. Powiem wam szczerze, jestem totalnie przerażony. W poprzednim sezonie były Spider-Many, było dużo ciekawych rzeczy, a i tak tych punktów za dużo nie było. To znaczy w tamtym odcinku wbiliśmy prawie 1000 punktów, no ale to dlatego, że zagraliśmy jedną grę więcej, którą rozpocząłem jeszcze w czasie, ale już czas się skończył. Tutaj jednak mniej mobilności, czołgi, no i budowanie, którego nie było przez ostatni czas. Już się otoczyłem zbierać matsa, no będzie wysoko. Ty, bo ja już pierwszego oponenta mam. A to nie wygląda jak jakiś zawodowy gracz, bym powiedział. <laughs> Pierwsze punkty na moje konto i takich oponentów to więcej mi dajcie.
Więcej mi tego dajcie.
To co ciekawe, to to, że Epic Games w tym sezonie zmieniło system dobierania graczy na arenie i w ten pierwszy dzień wszyscy łączeni są z każdym, więc no to widać chyba po tym, że pierwsza strefa dopiero rusza, a żyje 30 osób. No jest wysoko. Oho, mamy oponenta. To się taki się kolega nie spodziewa chyba nas tutaj akurat. Ty, bo szybki shotgun to już chyba nie jest taki wcale mega dobry. Nie jest taki dobry w momencie, kiedy ludzie mogą budować. Mam go. No nie, no nie zedytowałem. Jestem noobem, ale on też nie był najlepszy. Jezu, budowanie jest takie dziwne po tej przerwie. Ej, 7 minut minęło, a my mamy 100 punktów. Jakbyśmy tym tempem lecieli, to naprawdę nie byłoby źle. Dobra, bo mamy top 7. Przylecieliśmy do strefy. A ja tutaj dostaję takie jakieś potężne oro, jeszcze od czołgu, no nie mówcie. A jeszcze typo na mnie leci. Ty dostał mega mocno. A spadł ten typo. Ha! Dobra, typo się nie zorientował, że mam nad nim co nieco, więc go pokonałem. Ale budowanie jest takie ciężkie. Kolejny. No niezła padaka. No gdybym miał PM-a przeładowanego. Mniej więcej 2,5 minuty zajęło mi wejście do kolejnego meczu, więc to może być naprawdę ciekawe, jak dużo czasu zmarnujemy. Jestem na tej miejscówce z trzeci raz, ale już widzę, że tam jest gdzieś typ. Tylko pytanie, czemu on się kampi? Może dlatego, że dostał. To jest jakiś typ, co jest? Dobra, ale to chyba nie był ten z środka. No chyba, że był, to będę w prawdziwym szoku. Ale dzisiaj pompy to tak giga nie siedzą. Ojejusiu. Ale zawału dostałem prawie.
No nie, no te moje pompy. Te moje pompy to są naprawdę do bana. Ile razy można je trafić? A, już kolejne, tak? No nie, no znowu nie trafiłem pompą. A teraz pytanie, jak szybko stąd uciec? Ej, wydaje mi się, że on mnie nie zauważył. To może się udać. Zbliżamy się do 30 minut. 250 punktów. No to jest naprawdę niezadowalająco. Przez to, że ci ludzie tak szybko się wybijają, to ciężko znaleźć punkty, no bo ludzi zbytnio nie ma. Więc kolejne mecze będzie trzeba już chyba troszeczkę zagrać bardziej agresywnie. Ty! I to nie mój kill był? O ty, na jaką to odległość strzela mocno, to mi się podoba. Pytanie, czy tam warto lecieć po itemy tego typa. Można by spróbować w sumie. Aha, to nie tylko ja widzę, że tak zaryzykowałem. Ty, wpadam tam na typa. Aha. Czy jest mi ktoś w stanie to wytłumaczyć? Jak to się dzieje? Nie powinien go chyba ścigać, nie? A, jeszcze z tyłu mnie biją. Jak to się dzieje, że ja nie strzeliłem, a on strzelił? Nie no, te arenki są do bana. Lecimy z kolejną. No nic, człowiek dwa razy był w top 10, no ale widzimy, że jeszcze to budowanie nie jest takie jak trzeba. No i ogólnie granie nie jest jak trzeba. 93 z shotguna teraz trafiłem, ale on miał szybciej. <laughs> Wiedziałem, że z wielu powodów będzie ciężko w ten pierwszy dzień resetu areny zrobić ten challenge, no ale zdecydowałem się go robić. Nie ma też co narzekać, poprzednich rekordów na pewno w tym odcinku nie pobijemy, zwłaszcza że gra się dopiero rozpoczęła, już 50 osób żyje. A ja przyleciałem na Daily Bugle i tutaj nikogo nie ma. Co się dzieje? O, tak się składa, że chyba lecimy idealnie w bitki. Nie no, to jest tak do bana. To jest tak do bana! Szybkim shotgunem się bić trzeba. Robiłem ten challenge z 5 razy, jak nie więcej, i nigdy nie szło tak bardzo źle, jak teraz idzie źle. Aha. A ja mam to. Dobra, uff. Nie zauważyłem, że mam ścianę. On miał złotego shotguna. To mogło się skończyć naprawdę tragicznie. No wydaje mi się, że teraz muszę po prostu lecieć i się nie zatrzymywać, bo każde moje zatrzymanie to będzie tragedia. Tu jest typ. To jest nawet dwóch typów, dobra. Jakim cudem to wyszło, ale tu jest chyba jeszcze ktoś? A tutaj jeszcze jeden typ. Leży! Okej, to akurat wyszło. Minimalizujemy te straty odrobinę chociaż. Ja już się bałem, że my nawet na 500 punktów nie będziemy mieli szansy. No, obecnie jakąś malutką szansę mamy. Ty, typo tu jest. Dobra, mamy go! Huu! Ja tak właśnie słyszałem cały czas, że tutaj ktoś strzela, ale nie miałem pojęcia skąd. Ty, tu jest jeszcze jeden.
Tutaj też. Miałem już naboje w karabinie. Nie nalej pika. No. Jeszcze mi tańczy pajac. Wyszło w tamtym meczu, próbujemy raz jeszcze. 10 minut niecałe do rozgrywki. Oj, tutaj strasznie dużo osób leci, no ale nic. Powiedziałem, że robimy, to robimy. A on ma shotgun! <laughs> Szybko reset! Ty, bo tutaj więcej osób niż na Tilted lata. Jak to się dzieje? Te sterowce to jakiś OP loot. Nowa meta jest. Czy wy widzicie, jak ja broń dostałem? To jest typ. Nie wiem, jak to zrobiłem, nie pytajcie mnie, ale to nie jest normalne u mnie akurat. Ty, ale ja nadal nie mam shotguna, a tu jest typo za mną. Aha. Nie wiem, jak ja żyję w tym momencie, ale muszę się stąd wynosić, jeżeli chcę cokolwiek przeżyć. No nie, proszę! 1 HP! Zostało mi 5 minut, ja już nie mogę resetować. Muszę w tym meczu zdobyć cokolwiek. Do 500 max. Nauczyłem się już, że granie takich challenge w pierwszy dzień resetu to nie jest dobry pomysł. Zwłaszcza jak nie ma dobierania po punktach, to już w ogóle nie jest dobry pomysł. W ogóle ja nie powinienem grać takich challenge <laughs> nigdy. To nigdy nie jest dobry pomysł. Dobra, byłem na sterowcu, minuta 40, więc wypadałoby jeszcze kogoś pokonać po te ostatnie 10 punktów. Ty, mam tu 500 punktów, nie wiem, z czego się cieszę. Mój shotgun nie wskazuje na to, że powinniśmy się z kimkolwiek bić i ty, lecenie chyba tak na typa tutaj to też chyba nie za mądre, nie? No, nie mądre. Ale trafiłem. Ty, no szybki shotgun. To on na biało jest, a ja też chyba, nie? Trafiłem go! 4 HP! Ty, minuta mi została, to lecę jeszcze z jednym. Jest wysoko. 12 sekund zostało i załadowało mnie do meczu, więc ten mecz jeszcze dogrywamy, ale jako że czas w tym momencie się skończył i jest strasznie głośny, no to 525 punktów to jest mój wynik. No już przestań, przestań. W tamtym sezonie było 670, ale robiliśmy to pod koniec sezonu z dobieraniem graczy po punktach. Teraz było znacznie, znacznie ciężej, no ale jak już się nie muszę stresować, to dograjmy ten ostatni mecz. No bo nie ma co dyskutować, rozpoczął się w godzinie, tak? Ty, bo na ostatni mecz to mój internet trochę szaleje, wam powiem. No dzisiaj to wszystko przeciwko mnie, no czerwony X się zniknij. Ty, no pewnie na ostatnią gierkę shotguny, 3 poty, butla. Czemu wcześniej taki hojny nie byłeś w Fortnite? Widzowie, historia kryminalna. Widziałem tutaj gdzieś typa z góry, będąc tam na Zeppelinie, Zeppelinie i przyleciałem, a tu nikogo nie ma. No prawie tak jak Najman się teraz czuje. Jest tutaj. Okej, to nie było tematu. Oj, timing. To ja go przy ścianę biłem. Nie wiem, o co chodzi, ale wydaje mi się, że no nie powinien tak umrzeć chyba. <laughs> Zwłaszcza jak mi takie iksy i jakieś kreseczki nawalają tam na górze. O, jak oddaję. No i ja się pytam, czemu jak liczyły się punkty, to ta gra nie mogła być taka hojna i dobra i fajna. No naprawdę, dzisiaj to jestem tak obrażony na Fortnite, że się nie da. Pierwsza strefa za minutę się dopiero zamknie, a 18 osób już tylko. Gdzie tu sens, gdzie logika? Tutaj nade mną się koledzy biją i ja W tym momencie nie do końca jestem w stanie powiedzieć, po co ja tutaj przyszedłem. No właśnie, chyba po to, żeby zostać zabitym w sekundę. Ty, bo już tylko 6 osób, ten 6 PM 7 inch to zabija wszystkich, totalnie. A ja tu chodzę, biegam i obserwuję. I mam rozmazany ekran przy okazji. Tam jest on prawdopodobnie, a tam jest ich dwójka też. Okej, to ja może stąd bym sobie do nich po prostu tak postrzelał? Jakbym może trochę więcej potrafiał, to by było lepiej. Ja nie wiem, czy nie warto tam iść po prostu się z nimi bić. Wiecie, jak to jest, ja mogę kolejnej szansy już nie mieć na przykład. Powiedz, że to jest ten 7 inch. Ja go nie widzę nawet. Ja nie wiem, co się dzieje. A on gdzieś tam poszedł. A, nie no, on jest jakimś totalnym prosem, ten typ. Aż muszę zobaczyć, kto wygra. 7 inch, czy to ty? Nie, to ten drugi wygra. Nice. Całkiem nice. Tak czy inaczej, chłopaki są jakieś 10 tysięcy razy lepsze ode mnie. No ale przynajmniej dożyliśmy do top 3. Całą dzisiejszą rozgrywkę skończyliśmy na 655 punktach. No nie poszło to najlepiej. Tutaj macie inne filmy. Strzelcie łapkę w górę na pocieszenie. Napiszcie, jak wam się podoba budowanie i czy cieszycie się z niego. No mi nie idzie najlepiej, jak widać. Trzymajcie się. Pa, pa!